No i co teraz będę robić? Wolne jest! Mamo, nie ma lekcji!
Jak to?
No nie ma lekcji!
Jeszcze nie ma?
E -e.
Dlaczego nie ma?
No bo jest strajk.
To mamy dużo wolnego czasu. Wiesz może, jak go spędzić? Masz pomysł?
Może, może z kimś się spotkam.
Hmm, no ale to z kim, no?
A może z dziewczynami z YouTube'a?
A kogo masz na myśli?
Ami opowiada, vlog Nicole T V, Świat Matyldy, Yoto Toys.
Aż tyle?
No?
To aż tyle? Przecież one mieszkają w różnych miastach. No to jak się spotkacie?
No, przecież teraz w sobotę jest prapremiera Praziomka w Warszawie.
No to co, szykuje nam się wycieczka do Warszawy?
To można pisze do dziewczyn i się razem spotkamy.
No wiesz, w sumie to jest dobry pomysł. No napisz, jak odpiszą ci, to daj mi znać, no i wtedy zaplanujemy wyjazd.
Świetny pomysł!
Dobra, to jedziemy na zakupy, no a ty pisz es em esy.
Okej. Okay. Już napisałam do dziewczyn.
No to świetnie, to teraz czekamy na odpowiedzi. Zobaczymy, co napiszą.
Ciekawe, czy wszystkie przyjadą.
No ja też jestem ciekawa, ale myślę, że może być kusząca ta prapremiera.
Ja już widziałam zwiastun na YouTubie, bardzo fajny.
No to super.
O, Nikola mi odpisała.
No i co napisała będzie?
Napisała, że będzie. No to na razie pierwsza osoba. Ciekawe, kto później odpisze. O, mamo, Ami mi odpisała.
Pokaż. Będę do zobaczenia. O, super. No to już druga.
Tak.
Świetnie, ciekawe, co następny napisze.
No to już będziemy w trójkę.
Mm, to już zapowiada się miłe spotkanie. Czekamy na resztę. Może też przyjadą.
O, jakaś wiadomość. Mamo, mamo!
Co jest? Czemu mnie wołasz?
Wiesz, kto też przyjedzie do Warszawy? Świat Matyldy i Yoto Toys.
No coś ty też odpisały? No to świetnie.
Ja też się cieszę.
To w takim razie, skoro jesteście umówione, to trzeba się pakować.
No to się pakuję.
Michaśka, ubieraj się już, bo jedziemy.
No okej.
Żeby się nie spóźnić. Umówiłaś się z dziewczynami, to trzeba już wyruszać.
O, jeszcze coś muszę przynieść.
Czego ty znowu zapomniałaś?
O, a co to jest za kartka? Kim ty jesteś? Hmm, ciekawe, co to jest napisane na tej kartce. Mieszka tu królowa Elka. Big Ben bije co godzinę. Jest tu metropolia wielka, środkiem jej Tamiza płynie. Auta jeżdżą lewą stroną, wszyscy piją tu herbatkę. Mieszkał tutaj Sir Churchill z żoną. Piękne miasto, wiesz już jakie? Hmm, jakie to może być miasto? No Big Ben mi się kojarzy z Londynem, to to jest chyba Londyn. <gasps> Tak, to jest Londyn, to dobrze.
Bo się spóźnimy.
Mamo, wiesz co? Ja nie weszłam do swojego pokoju, tylko, tylko do krainy Praziomka.
Co, co ty wygadujesz, Michasia?
No naprawdę, tam spotkałam Praziomka.
Ja nie wierzę w takie bajki, pokaż rzecz, no.
No to wejdź.
No i co? Przecież tutaj nic nie ma. Jaki praziomek, Michaśka?
No przecież ty przed chwilą był.
Michasia, ty już jesteś tak zakręcona tym praziomkiem, że go wszędzie widzisz. Jedziemy, bo ja widzę, że ty musisz koniecznie go spotkać.
Five, six, seven, eight. I'm going like one, two, three, four. Looking at you while you're on the floor. Five, six, seven, eight. Ready for that heartbreak? I'm going like one, two, three, four.
Jeszcze godzina i będę na miejscu.
Six, seven, eight. Ready for that heartbreak. Yeah.
Cześć, jestem na miejscu w Warszawie. Chodźcie ze mną.
I'm going like one, two, three, four. Looking at you while you're on the floor. Five, six, seven, eight. Ready for that heartbreak? I'm going like one, two, three, four.
When you're down and you stare at your window, hoping that you'll come up with.
Chodźcie, was teraz gdzieś zabieram.
That's not okay. When you feel like you're fed up with
Jesteśmy teraz na premierze Praziomka.
W Warszawie?
Tak.
Ale już z nami jest kto?
Nikola.
Z kanału Vlog Nicole T V.
Mhm.
A z tego co wiem, to jeszcze inne dziewczyny będą, nie?
Mhm.
Kto jeszcze będzie?
A mi opowiada Yoto Toys, Świat Matyldy i tyle.
I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? We can never go back this road. We can never go back that way.
Ej, tam jest ziomek.
Ami?
Ami.
A mi się ukrywa?
I Matylda.
Matylda też się ukrywa.
Tak. Mhm.
Aha. A gdzie wy macie kamery?
E, my mamy kamery na górze, bo właśnie Piotrek zauważył, że jest Nikola i Misia, więc zeszłyśmy was przywitać.
A. Że jest głośno. Mhm. A wy na co przyszliście do kina? Na jaki film?
E, na Praziomka.
Na praziomka.
E, to tak jak my.
Tak.
E, Michaśka też na Praziomka?
Mhm.
Metr czterdzieści siedem, tak?
Michaśka, Nikola jeszcze.
Do, następny?
O,
O, metr pięćdziesiąt jest.
Michaśka.
Michasia.
U.
O, metr No, sześć.
pięćdziesiąt pięć? chyba.
I Matylda.
Na pewno.
Metr.
To z praziomkiem.
Tak, ja ruszamy.
I'm going like one, two, three, four. Looking at you while you're on the floor. Five, six, seven, eight. Ready for that heartbreak? I'm going like one, two, three, four. Looking at you while you're on the floor. Five, six, seven, eight. Ready for that heartbreak? Yeah. I'm going like one, two, three, four. Five, six, seven, eight.
To już proszę o ciszę.
O, a co to jest za kartka? <gasps> Kim ty jesteś? Hmm. Ciekawe, co pisze. No to przeczytam. Mieszka tu królowa Elka. Big Ben bije co godzinę. Jest...
Jak tam, Michaśka?
Co?
Fajnie.
Mhm.
Mhm, super. Idziesz do dziewczyn?
Mhm.
No to idź.
Dzień dobry! Dzień dobry! Zapraszam serdecznie na pokaz specjalny. Czy wiecie, kto podkładał głos pod Praziomka? Rączka do góry, kto wie? I na trzy, cztery mówimy chociaż imię, jeżeli wiemy.
Piotr Adamczyk!
Brawo! Tak jest z nami Praziomek. Zapraszam serdecznie, Piotr Adamczyk jest z nami. Witaj, Piotrze. Czy wiesz, po co Praziomek chodzi do lasu?
Medytować pewnie.
Nie, poziomki. Taki, taki sucharek na, na dzień dobry.
I jak tam po kinie?
Fajnie.
Fajne było?
Mhm. Podobał mi się najbardziej Praziomek. Dobra, dawaj żółwia.
Memories, now I just don't really care what you feel, what you feel, what you feel.
On me, thinking it was just a phase. Got me like, ooh, got me like, ooh. Ain't it fun recognize?
Cześć Michasia, jestem Chcesz wybrać kartę, Michasia? Tak. Jesteś gotowa? Możesz wybrać absolutnie, którą chcesz. Weź sobie jedną, którą chcesz, tak żebym ja nie widział. Po prostu jakbyś mogła wrzucić ją gdzie chcesz, w sensie takim, że powiesz stop i wrzucisz kartę, ok? Powiedz stop, wrzuć kartę.
Już rzuciła.
Poważnie rzuciłaś? No to nie wyszło. Yy... To będę musiał improwizować. Wiesz co, zrobimy tak. Yy... Joker. To była twoja karta? Ale Joker może zastępować każdą kartę, więc powiedzmy, że wyszło, czy nie? Tak? Jesteś bardzo miła. <laughs> Wyciągnij dłoń, Michasia. Położę ci Jokera tutaj. Połóż drugą dłoń na wierzchu. Chciałbym, żebyś myślała o swojej karcie. Jaka to była karta? Bo ja nawet nie wiem. Piątka, tak? Patrz uważnie. Odwróć Jokera. Nie mam pojęcia. Pokażę coś jeszcze, dobra? E, widać tą piątkę, którą wybrałaś? Zgadza się? A jakbyś mogła wyciągnąć jeszcze raz dłoń, tak jak wcześniej miałaś. Znaczy, jak weźmiemy piątkę, położę ci dło- na dłoni piątkę, przykryj drugą dłonią. E, wezmę kolejną kartę, czyli Jokera. Patrz uważnie, wezmę Jokera. Zrobię tak i się po prostu zamieni z piątką. Jeżeli tu jest piątka, to musisz trzymać Jokera, pokaż to kamerę. Słuchaj, zróbmy tak. Przytrzymaj piątkę, połóż jeszcze raz rękę na wierzchu. Pokażcie, jak to działa. Po prostu biorę Jokera, potrząsam w ten sposób i teraz tu jest piątka, a ty musisz trzymać piona.
Słuchajcie, to ja z wami już kończę ten odcinek. Dajcie łapki w górę, no i do następnego. Pa, pa!